Siup! Jestem Garrett i mam przyjemność powitać Was na moim kanale. Teraz gram w Fortnite. Jest tu z nami Aurorka. Przywitaj się.
Cześć wszystkim, z tej strony Aurorka.
Będziemy w FNAF-ie Night Shift Survival.
Zgadza się i zostaniemy dzisiaj strażnikami nocnymi w pizzerii Freddy'ego Fazbeara.
Hurra! Będę nocnym strażnikiem! W twarzy. Dobra, żart. No, sceneria wygląda wspaniale. No, już się załączyłam.
Ja też jestem.
Hej!
A więc tak, to jest takie lobby, w którym tutaj mam przedstawione zadania. Więc musimy wypełniać taski, przetrwać noc i przede wszystkim uciec. Czy zdołamy?
W budynku.
Czy nam się uda? Dobra.
Zdecydowanie nam się uda. Mode.
Jej!
Ej, nie 10.
Dobra. Skoro to jest 5 nocy, 5 koszmarnych nocy, to ma być 5 nocy.
Zaczynamy od 5 nocy.
Jeszcze się zastanowimy, czy przejdziemy, czy spróbujemy przejść te 10 nocy, ale na razie spróbujmy przetrwać 5 nocy.
Zdecydowanie.
Czy jesteś gotowa?
Jestem gotowa. O, powtórka. <laughs>
<laughs> Powtórka. Chcę się na pewno upewnić, że czy jesteśmy gotowe przetrwać te 5 koszmarnych nocy. Ale na razie na easy mode.
Easy mode, easy mode.
<laughs>
<laughs> Nie wiadomo, co nas czeka.
Dobra.
Ale wiadomo, że jakiś animatronik tutaj tupta w pobliżu. <laughs>
Oj, zdecydowanie. Are you ready for Freddy?
Jakiś No! No!
<laughs> Dobra. Klikaj, ready.
No. Klikamy.
Hello.
No. No.
I am ready.
Który animatronik tak tupie?
O.
O nie, to Chikorita!
Koryta była na zewnątrz?
Dobra.
Wow. Dobra, enter correct code in the office.
A to moje zadanie.
Dobra. O, jeszcze w arkadę będzie. Nie mogę.
Dobra, 8 z. Dobrze, spróbuję kliknąć ten kod. O, to nie jest takie łatwe.
Dobra, idę do arkady.
Dobra. Trzymam kciuki.
Ja za ciebie też trzymam kciuki.
Ktoś tu idzie! Ktoś tu idzie! Nie!
Uwaga, ktoś...
A ja jeszcze nie wpisałam kodu.
Zamknij drzwi.
Do widzenia. Ja jestem zajęta. Ojej, a jak on tu przyjdzie?
No to poczekasz.
Jest ta dziewiątka! Dobra, pierwsze zadanie wykonane.
W bezpiecznym miejscu.
Ktoś tu tupta.
Drugie zadanie wykonane.
Halo, czy jest tu kto?
La, la, la. Zaczęli od zera.
Ktoś tu znowu tupta. Uda ci się?
<laughs> Mogę znaleźć.
O, idzie Freddy do ciebie! Freddy idzie do ciebie!
<laughs> No, nie, ja się nie zgadzam. Uciekam stamtąd. <laughs> Nie mogłam wpisać tego kodu, nie mogłam znaleźć jednej cyferki.
Dobra, idę, spróbuję wpisać.
Zaczęli. Uwaga, nadal jest tam jeden animatronik.
Fredziu, zostań tam. Albo nie, Fredziu, idź sobie, idź sobie, Fredziu. Fredziu, ja ci proszę. Fredziu, idź na scenę. Idź na scenę, zobacz, wołają cię. Wołają tak, Freddy, Freddy, kiedy będzie ten piękny Freddy?
O, już odchodzi, już odchodzi.
Ten przystojny elegancik z muszką i tym cylinderkiem. O, wołają ci dzieci. O, dziękujemy, że trafiłeś na scenę.
Ja jestem przy tym kodzie.
Dobra. Ja mam spróbować, czy dasz radę?
Ja nie mogę wyłapać żadnego.
Dobra. Ja mogę podejść. Proszę. Zrobić miejsce dla profesjonalisty. No, może jednak nie taki profesjonalista. Od zera zaczęli, faktycznie. A, gdzie to jest zero?
Najtrudniejsza.
O, jest zero. Zero? O nie, idzie Freddy.
Wow.
Udało się wpisać zero tylko.
Ucieka. Dobra. To zawsze coś do przodu.
Freddy!
Uciekaj stamtąd.
Czemu wracasz? Dobra, schowałam się w takim dziwnym miejscu. Mam nadzieję, że mnie to nie znajdzie. O nie, znajdzie mnie! O nie, Freddy, nie! Nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Freddy, Freddy. Ojeju!
Ale miałaś szczęście! Poszedł sobie.
Ja miałam zawał. Dobra, dalej kod. Ha! Udało się!
Udało się!
Przetrwałyśmy pierwszą noc!
Genialnie! Guard the Arcade Area. Proste. Patrol Hallways też będzie chyba będzie.
Patrol and corridors. A, to dzisiaj patrolujemy okolice.
Dobra, to ja idę o Guard the Arcade.
Dobra. A ja będę patrolowała.
Czy zaczniemy od tego? A, dobra, idę.
Może spróbujmy, najpierw skończmy te...
Arkadę.
A jak zresztą, jak wybierasz.
Skończmy szybko te jedno zadanie wspólnie. Dzielić z tymi pozostałymi zadaniami.
Dobra.
Chyba szybko, szybciej wykonujemy to zadanie.
Dzięki temu, że jesteśmy razem. Mhm.
No, zdecydowanie. No zobacz, jak poszło szybko. Dobra, idę do arkady, a ty do party.
O. Dobra, spróbuję znaleźć party hall.
Uwaga! Do... Nie poszedł Foxy.
I próbuję zebrać punkty. Ha. A, zberkońcy.
O, pułapka na drodze.
Będzie dobrze.
Prosimy patrzeć pod nóżki, ponieważ możemy wpaść w pułapkę.
Jestem na miejscu. Jestem jak na otwarty dłoń po prostu. Tylko zaśpiewać. Jestem tutaj.
O nie.
Łapcie mnie.
O nie, nie! Co ty mówiłaś? Co ty mówiłaś o otwartej dłoni? Foxy tu idzie, Foxy tu idzie.
O, co się stało?
Powodzenia!
<laughs> Nie zostawiaj mnie!
Foxy mnie zjadł.
Nie zostawiaj mnie tak! Co ty robisz?
Zapoznałam się z Foxym. Foxy jedwab.
O matko. Nie był taki jedwab.
<laughs> No, wcale nie był delikatny.
Dobra, dam radę.
Trzymam kciuki.
Wow. <laughs> Nie. Nawet nie wiem, gdzie on jest teraz.
On był w tej szafce tam, ale teraz już może być gdzieś indziej. Ale już widzę, że kończysz taska.
Już wiem, gdzie był.
Jej! Przynajmniej tutaj przetrwałaś.
Już wiem, Party Parts chyba.
A?
O, dobra.
Dobra. Dobra. Jak widać, to było spotkanie z Foxym. Spróbujmy teraz przetrwać bez kolejnych spotkań z animatronikami. Dobra?
Dobrze, dobrze. Zdecydowanie. Pick up and the parts.
Dobra.
O.
To gdzie idziesz? To ja idę do Parts and Service, dobrze?
Dobrze, a ja fix arcade machine.
O nie, nie! Cupcake mnie dorwał! Cupcake mnie dorwał! Znaczy zobaczył mnie. Zaraz coś tu przyjdzie, pewnie Chikorita.
Foxiego mijam. Był bardzo blisko mnie.
Jeju, po co ja poszłam do kuchni? Mamy coś do zrobienia w kuchni? Oczywiście, że nie.
Ale po drodze do Parts and Service jest.
A
Jedna dróżka tak prowadzi.
gdzie ja się pcham do tej kuchni?
Ja szczerze, ja też się zastanawiam, ale cóż, mogłaś być głodna.
No, w sumie. Pewnie niepodświadomie chcę jedzenia, ale nie teraz. Nie tym razem. Tym razem musimy przetrwać.
Pizza. <laughs> Foxy jest w arcade.
Mhm, rozumiem.
A tak, wracając do tematu pizzy, to jest jeden z najlepszych wynalazków ludzkości.
Nie, potwierdzam. A teraz ten Foxy podśpiewywał nad uchem. Uwaga!
Dobra. O, nie, nie, nie!
Idzie do Parts and Service.
A ja właśnie jestem w Parts and Service. Co ja mam zrobić? A, patrolować. Dobra.
No i
Cupcake'owi teraz nie wejdę w drogę. O nie! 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 Weszłam w tę pułapkę! Proszę, zostaw mnie! Dumdumie! Zostaw mnie, Dumdumie! Mnie tu nie ma!
wykonane zadanie.
Ja muszę poczekać, aż Foxy sobie stąd pójdzie. Dam damuj stąd, Foxy, dam damuj! Ale nie do mnie.
Ale teraz pójdzie do mnie.
Na scenę wracaj! Wraca na scenę.
<laughs>
A ty do Pirate Cove.
A, byłam tam. Nie podpowiadaj.
<laughs> A przepraszam cię bardzo. Jeju, ten cupcake się rozgląda złowrogim wzrokiem. Ale tu pułapek. Nie dam się złapać. Nie tym razem, o nie. Tym razem przetrwam noc.
Dobra, idę pozbierać jakieś części. Pick up and the parts in parts and service.
Ej, to mi się przycięło, bo ja nie widzę tych części. Znaczy, widzę pik, ale nie są one podświetlone, więc o tyle mam problem, więc będziesz musiała tutaj pomóc. <gasps> Dam, wrócił!
Tam wróć.
Foxy! Nie, po co się podnosisz, kobieto?
Ja to wychodzę do korytarza, do łazienki. Nie, to nie jest łazienka.
Ja to żyję na krawędzi.
Ja wolę tutaj.
O, pojawiła się jakaś część.
Chyba poszedł.
Dobra, nie ma Foxy'ego. Można zbierać. O, teraz w końcu się pojawiły te części. A, pff. A nie, jest. Tak, część jest, część nie ma. Więc dobrze, że tu jesteś, pomożesz zbierać.
No, kończy niedługo. Nie będzie tak strasznie. A, omal nie wpadłam!
A, zapomniałam, tu jest pułapka.
Ojeju, twarzyczka błoniaka.
Aaaa! Idzie, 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 idzie!
I ostatnia część. Kończymy tę noc.
Mocne. <laughs> Dobra. Guard the prize counter.
A więc przetrwałyśmy trzecią noc.
Przetrwałyśmy. Yeah!
Co mamy do zrobienia? Mogę naprawić tą repair fuse box. Nie refuse, niczego nie odmawiamy. Idziemy naprawiać.
O, guard the prize counter. Dobra, idę. Wow, wow. Jest... Się. Ziemia. Tylko wiem, że gdzie.
Nie ma pułapki. Dobra, naprawiamy. Ojeju. Dobra.
Super, wykonałaś szybko.
Jest. Udało się. Dobra, idę patrolować Part and Service.
No to powodzenia życzę.
<gasps> Chikorita! Chikorita!
Uważania czy korytarz. O, wykonane zadanie. Po proste. Ja poszłam. <laughs>
Ja się zastanawiam, gdzie ona poszła.
Tak najdalej od siebie. To jest najważniejsze.
Dobra, Cupcake patroluje, a ja razem z nim. Chica też tu jest. Idź sobie, proszę cię.
Mi się
Nie, nie wchodź, nie wchodź w pułapkę. Ojej, omal nie wpadłam w pułapkę. Znowu dwie pułapki tu są.
przechodzi koło mnie.
<gasps> Nie! Ojej, myślałam, że tu też jest pułapka.
Jest tam w korytarzu. Chyba poszła do kuchni. Prawdopodobnie.
Mhm.
O, dzięki. Razem tutaj będziemy szybciej patrolować.
To pomysł. Jeju! Pułapka.
Tak, tak, cupcake. Ha!
Jeszcze pułapka była koło ciebie.
A?
Dobra. Kolejna noc przetrwana. Jej!
Mhm. Dobra, teraz musimy przetrwać kolejną noc.
To przetrwamy kolejną noc. Zaczniemy od recepcji. Ja
Mogę napisać... A, ja naprawię fuse'a.
recepcję i... Ja myję naczynia. Dishes. Jestem w recepcji. I spokojnie jest tutaj. Poczytam sobie ulotki. Popatrzę na zabawki. I ja spokojna noc.
Jest! Fuse naprawiony!
O, gratuluję!
Dobra.
O.
Teraz spróbuję umyć naczynia.
Powodzenia!
Mhm. Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć. Kto wie, kogo spotkam w kuchni.
Tak to kogo? Chikę. To jest jej królestwo.
O, siemanko.
Co?
Idziemy tą samą trasą.
Myć naczynia.
To jednak ty idziesz umyć naczynia?
No tak, bo to łatwe. Bardzo łatwe zadanie.
Dobra, teraz sobie pozbieram Fazbear Coinsy.
Mówiłam.
Jej! Udało się, przetrwałyśmy 5 nocy. I teraz pozostało nam tylko jedno. Uciec.
Uciec. Oj, zaczyna się ostatnie zadanie pod górkę. O nie.
Mhm.
Jeju! Jakiś animatronik jest
To, gdzie?
Nie widzisz, co trzęsie się ziemia?
Dobra, rozdzielamy się.
Ziemia się trzęsie. O, animatronik. Nie dinozaur.
Przecinaka musimy znaleźć jak najszybciej.
Będzie obramowany tak jak my. Pewnie.
Mhm. Tak, takim zielonym tym.
Tak, te plusi, nie plusi. Wszystkie te itemy są jakoś obramowane ładnie. Będzie łatwo.
O nie, nie, nie.
To idzie w twoim kierunku jakiś animatronik?
Nie, tutaj ten. Miałam problemy z rurami.
Spokojnie. Dasz radę. Teraz będziemy
No i trochę zbieram Fazbear Coinsów.
chciały znaleźć ten coś tam do obcinania. O, mam go!
Mhm.
Mam go! Mam go! Mam go przed sobą.
Dobra, to ja kieruję się w stronę wyjścia.
I have a problem.
A jak się ten problem nazywa?
Nie mogę podnieść go. <laughs>
O, nie wierzę.
Chyba później sprawdzę, jak ci uda. Bo idzie tu Chica. Chyba nie. Gdzie indziej. Ale uwaga, tu jest cake. I pułapki Freddy'ego. Zjeść.
Dobra, idę w twoim kierunku, może mi się podświetli. O nie, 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 słyszałam animatronika.
Jest!
Ojej, udało ci się!
Mam!
Super. O nie, ktoś tu idzie, ktoś tu idzie! Muszę się ukryć. Chować się! Chować się! O nie, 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 co ty taki głośny? O proszę, który to? O, Chikorita, Chikorita. O nie! Chica, Chica. Nikogo tutaj nie ma. Ona idzie w stronę korytarza.
Spokojnie. Już wychodzę z tego korytarza. Do kuchni. Dam radę. Ty kieruj się powoli do jednego miejsca. Spotkamy się tam.
Dobra.
Uuu. Było.
Idziemy w stronę wyjścia.
O, jestem przy wyjściu.
To ty spróbujesz otworzyć?
Tak. Otwieram. Proste. <laughs> Na szczęście.
Udało się! Nie dość, że przetrwałyśmy, to jeszcze uciekłyśmy. Co prawda ja nie wszystkie noce, ale zawsze. Przynajmniej większość.
Jej! <laughs> Wow! Ale nerwowo było.
Mhm.
No i znowu jesteśmy w tym lobby.
Tak, udało się nam. Wow, i to na łatwym trybie. Zobaczymy, czy uda nam się przetrwać na trybie normalnym, ale to nie w tym odcinku, tylko w następnym.
Oj, będzie się działo, oj, będzie się działo!
Mhm.
Chociaż był easy mode, to było nerwowo. Nerwowo jak nie wiem.
Oj, tak, tak. Parę razy wpadłam w pułapkę, dałam się złapać cupcake'owi. No i przede wszystkim zapoznałam się z Foxym. Jej!
Jej! <laughs> Normalnie parę razy z Foxy to ja też się minęłam.
Mhm. No, tak, tak. Ale uniknęłaś jumpscare'a.
No, uniknęłam. Cudem. <laughs> Chyba.
Mhm. Dobra.
No, genialnie.
Genialnie.
No dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobał się Wam odcinek. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Po więcej! Do następnego razu. Puf!
No to cześć.